Depo on the beat.
Tak zacznę od środka, bo już chodzi plotka, że zaczynam od końca i jestem sylabołowca, denerwująca, bo jestem sylabomistrzem. Niezwykłe to niedawno odkryłem, gdy pierwszy raz coś połączyłem jak trytytka. Natychmiast myśl przyszła osiągnąć status sylabomistrza. Kolejna dawka treningu szybka, tak już bez wyjścia, bo po co trzy słowa, by wystartować, to jednak najpierw muszę trenować. Ja się domyślam, że już was męczę. Niektórzy mają pewnie awersję, ale w tym sens jest, mówię wam ręczę. Zrobię coś wielkiego, nie wiem dlaczego, ale coś takiego dzisiaj już było, nie wiem też czemu. Propoziom to miałby być demiurg, propoziom to był mecz wiewiór. Niby twórca systemu, nie ma czegoś takiego, nie wytrzeszczaj oczu jak lemur. Niby demiurg to swaróg, w ogóle się nie przekonałem ani trochę. Co to za filozofie, jakieś obce, tak kończę proste.